Porozmawiamy o tym, dlaczego inteligentne dzieci stają się samotne i borykają się z trudnościami w dorosłym życiu. Nagranie audio zawiera napisy, dzięki czemu można śledzić treść i przyswajać idee we własnym tempie. Dlaczego tak wiele inteligentnych dzieci dorasta, czując się zagubione, odizolowane i całkowicie samotne? Powinny być lepsze od wszystkich, były chwalone, nagradzane, mówiono im, że daleko zajść, a jednak gdzieś po drodze ta obietnica zamieniła się w presję, a pochwały stały się więzieniem. Teraz wiele z tych samych dzieci, które kiedyś się wyróżniały, boryka się z problemami jako dorośli. Nie potrafią znaleźć motywacji, czują się społecznie opóźnieni, mają trudności z rozpoczęciem nowych rzeczy, doprowadzeniem ich do końca lub nawiązaniem kontaktów z ludźmi, a co najgorsze, nie potrafią tego wyjaśnić, ponieważ na zewnątrz wszystko wygląda dobrze. Nadal są bystre i zdolne, ale w środku ciągłe poczucie izolacji, jakby życie toczyło się wokół innych. A oni tylko patrzą, jak mija i okazuje się, że jest ku temu powód. Inteligentne dzieci często budują całą swoją tożsamość wokół bycia inteligentnymi. A kiedy tak się dzieje, to właśnie to, co sprawiało, że czuły się wyjątkowe jako dzieci, staje się tym, co je ogranicza jako dorosłych. Porozmawiajmy więc o tym, dlaczego tak się dzieje, a co ważniejsze, jak to zmienić, ponieważ nie chodzi tu o porażkę, o strategii przetrwania, która przestała działać. A jeśli zrozumiesz, jak do tego doszło, możesz zacząć szukać wyjścia. Kiedy jesteśmy młodzi, nasza tożsamość jest zazwyczaj prosta. Dzieci przywiązują się do jednej lub dwóch cech i budują wokół nich poczucie własnej wartości. Na przykład dziecko może opierać swoją tożsamość na tym, że lubi Pokemony lub nuggetsy z kurczaka. To wszystko jest bardzo jednowymiarowe, wymiarowe, ale to normalne. Tak zaczyna się tożsamość. Jest prosta i opiera się na zainteresowaniach lub etykietkach. A jedną z najsilniejszych etykietek, jakie może otrzymać dziecko, jest stwierdzenie, że jest mądre. To zdanie utkwiło w pamięci, jest wzmacniane przez nauczycieli, rodziców, kolegów z klasy i staje się podstawą tego, jak postrzegamy siebie. Przez jakiś czas bycie mądrym jako dziecko jest niesamowite. Daje pochwały, uwagę i w zasadzie pozwala żyć w trybie łatwym. Nie musisz się uczyć tak ciężko jak wszyscy inni. Szybko się uczysz i wyróżniasz się na tle innych dzieci. Ale jest też ukryty koszt. Kiedy chwalą cię za bycie mądrym, ludzie zazwyczaj nie chwalą cię za ciężką pracę, tylko za łatwy sukces. Chwalono cię, kiedy szybko rozwiązałeś problem, kiedy bez wysiłku dostałeś piątkę, kiedy zrozumiałeś coś za pierwszym razem i z czasem zaczynasz internalizować bardzo niebezpieczną ideę, że jeśli jesteś mądry, to wszystko powinno być dla ciebie łatwe. A to przekonanie po cichu sabotuje wszystko, gdy dorastasz, ponieważ w momencie, gdy coś nie jest łatwe, gdy zmagasz się z czymś, gdy ponosisz porażkę, gdy nie rozumiesz czegoś od razu, mądry, to wszystko powinno mi przychodzić łatwo.
A to przekonanie po cichu sabotuje wszystko, gdy dorastasz, ponieważ w momencie, gdy coś nie jest łatwe, gdy zmagasz się z czymś, gdy ponosisz porażkę, gdy nie rozumiesz czegoś od razu, nie wydaje ci się to normalnym wyzwaniem, ale zagrożeniem dla twojej tożsamości, ponieważ mówisz sobie, jeśli mam być mądry, to dlaczego zmagam się z tym? Zamiast zmierzyć się z trudnością, zaczynasz jej unikać. Nie zgłaszasz się, chyba że nie jesteś pewien, że wygrasz, nie angażujesz się w rzeczy, które mogłyby ci się spodobać, ponieważ mogą one ujawnić, że nie jesteś aż tak mądry i powoli twoje życie zaczyna się zawężać. Robisz tylko to, w czym już jesteś dobry, trzymasz się znanego terytorium, chronisz swój wizerunek i tożsamość idealnego, mądrego dziecka, zamiast próbować nowych rzeczy. I to jest bzdura, ponieważ podczas gdy wszyscy inni eksperymentują, próbują, ponoszą porażki, rozwijają się, ty jesteś zamknięty w kurczącej się strefie komfortu, a im dłużej to trwa, tym trudniej jest z niej wyjść, aż w pewnym momencie zdajesz sobie sprawę, że zbudowałeś całą swoją tożsamość na czymś, co teraz wydaje się kruche. Nie możesz sobie pozwolić na porażkę, nie możesz sobie pozwolić na wyglądanie głupio, nie możesz sobie pozwolić na zagrożenie tego, na czym zbudowałeś całą swoją tożsamość. Więc zatrzymujesz się w miejscu i wtedy, wtedy zaczyna się izolacja. Bo kiedy przestajesz się rozwijać, przestajesz też nawiązywać kontakty. Pomyśl o tym. Kontakty wynikają ze wspólnych działań, bycia w zespole, przechodzenia razem przez trudne etapy lub ciężkiej pracy nad czymś. Jeśli zaczynasz rezygnować z tych rzeczy, jeśli wycofujesz się z sytuacji, w których nawiązujesz więzi z innymi ludźmi, tracisz chwile, które tworzą prawdziwe przyjaźnie i więzi. Nie zapisujesz się do klubu, bo boisz się, że nie będziesz w tym dobry. Nie próbujesz uprawiać sportu, bo jest dla ciebie nieznany. Unikasz projektów grupowych, bo cię frustrują. I nie zdając sobie z tego sprawy, zaczynasz wychodzić z obiegu życia towarzyskiego. Nie próbujesz uprawiać sportu, bo jest ci obcy, unikasz projektów grupowych, bo cię frustrują i nie zdając sobie z tego sprawy, zaczynasz wychodzić z obiegu życia towarzyskiego, ale nadal pragniesz więzi, prawda? Co więc robisz? Opierasz się na tym, co znasz, na swojej inteligencji, próbujesz zrozumieć ludzi, zamiast nawiązywać z nimi relacje, analizujesz, obserwujesz, przeprowadzasz symulacje w głowie, a to prowadzi do czegoś, co nazywa się empatią poznawczą, gdzie logicznie rozumiesz, co czują inni, ale nie angażujesz się emocjonalnie i do pewnego momentu to działa. Potrafisz prowadzić rozmowy, nadążasz za innymi, na pozór możesz nawet wydawać się charyzmatyczny, ale w głębi duszy jesteś wyczerpany, ponieważ zamiast po prostu przebywać z ludźmi, kalkulujesz, nieustannie zastanawiasz się, co powiedzieć, jak zareagować, co oni mogą pomyśleć. Więc teraz nawiązywanie kontaktów towarzyskich również staje się czymś, w czym musisz być dobry.
A aby uniknąć porażki, zaczynasz tego unikać. W tym momencie samotność pogłębia się, ale jesteś, jesteś mądry, więc powinieneś być w stanie to rozgryźć. Więc zaczynasz stosować logikę do problemów emocjonalnych, próbujesz naprawić swoją samoocenę za pomocą racjonalności, piszesz argumenty, aby przekonać siebie, że wszystko jest w porządku, analizujesz swoje zachowanie na śmierć i nic z tego nie pomaga, ponieważ inteligencja nie została stworzona do naprawiania bólu emocjonalnego, nie jest narzędziem do budowania poczucia własnej wartości, jest narzędziem do rozwiązywania problemów zewnętrznych, a kiedy próbujesz jej użyć, aby poczuć się dobrze w środku, po prostu kręci się w kółko, ponieważ nie ma intelektualnej odpowiedzi na pytanie, czy jestem wystarczająco dobry? Na to pytanie można odpowiedzieć tylko emocjonalnie, a dla mądrych dzieci rozwój emocjonalny jest często jedyną rzeczą, która została pominięta. Kiedy ból emocjonalny staje się zbyt ostry, kiedy samotność zaczyna być nie do zniesienia, wtedy wkracza ego i tworzy ostatnią linię obrony. Mówisz sobie, jestem po prostu inny niż inni ludzie. Nie rozumiem ich, bo nie są tak mądrzy jak ja. Zbyt głęboki na powierzchowne przyjaźnie. I teraz zamiast przyznać się, że jesteś samotny, przekonujesz siebie, że jesteś ponad wszystkimi innymi. Nie dlatego, że naprawdę w to wierzysz, ale dlatego, że boli to mniej niż przyznanie się, że czujesz się wykluczony. Nazywamy to defensywną arogancją i jest to to jeden z najbardziej izolujących wzorców, w jakie można wpaść. Tworzy mur między tobą a wszystkimi innymi, a nawet gdy pragniesz więzi, mur ten nie pozwala ci jej osiągnąć, ponieważ więź wymaga pokory, wymaga obecności, wymaga bycia widocznym i wrażliwym. Jak więc to naprawić? Pierwszy krok, który nie podlega negocjacjom, musisz przestać identyfikować się jako mądre dziecko. Musisz porzucić tę tożsamość, nie dlatego, że bycie inteligentnym jest złe, ale dlatego, że opieranie swojej wartości na tym jest toksyczne. Kiedy twoja wartość jest powiązana z tym, jak łatwo osiągasz sukces, zrobisz wszystko, co w twojej mocy, aby uniknąć wysiłku, porażki i sytuacji, które mogłyby udowodnić, że nie jesteś wyjątkowy. Będziesz sabotować postępy, aby chronić iluzję, a ostatecznie ta iluzja się rozpadnie. Rozwiązaniem jest więc zbudowanie nowej tożsamości, nie opartej na byciu mądrym, ale na chęci rozwoju. Przestań zadawać sobie pytanie, co sprawi, że będziesz wyglądać na inteligentnego, i zacznij zadawać sobie pytanie, co pomoże ci iść do przodu. Przestań chronić swoją dumę i zacznij akceptować dyskomfort. Pozwól sobie próbować nowych rzeczy i być w nich kiepskim.
Zacznij pojawiać się nie po to, aby wygrać, ale po to, aby uczestniczyć. Tak, to jest niezręczne i niekomfortowe. Czujesz się, jakbyś cofał się o krok. Ale tak nie jest, ponieważ jest to pierwszy prawdziwy krok w kierunku osiągnięcia pełni. Stara tożsamość mówiła ci, że twoja wartość wynika z bycia wyjątkowym. Nowa przypomina ci, że twoja wartość wynika z bycia człowiekiem. A bycie człowiekiem oznacza, że możesz być niepewny, możesz rozwijać się powoli, możesz czuć się zagubiony, możesz nie wiedzieć, co do diabła robisz. Ale jedyną drogą naprzód jest podjęcie działania, nie idealnego, niesprytnego, tylko szczerego, niedoskonałego, ludzkiego kroku naprzód. Jeśli więc czujesz się zablokowany, odrętwiały lub chronicznie odłączony, jeśli całe życie spędziłeś próbując być najmądrzejszą osobą w pokoju, a teraz nie wiesz, jak być kimś innym, to właśnie tutaj zaczynasz. Porzucasz swoją historię, przestajesz próbować robić wrażenie, zaczynasz próbować być prawdziwym, ponieważ nie musisz, nie musisz być najmądrzejszą osobą w pomieszczeniu, aby do niego należeć. Musisz tylko być kimś, kto jest gotów się pokazać, nawet gdy jest to trudne, nawet gdy jest to chaotyczne, nawet gdy jest to nieznane. Jeśli potrafisz to zrobić, jeśli potrafisz przestać trzymać się wersji siebie, która musi być ponad wszystkim, zaczniesz odczuwać coś, czego dawno nie czułeś. Połączenie, nie dlatego, że na to zasłużyłeś, nie dlatego, że ci się należało, ale dlatego, że w końcu byłeś gotów zejść z piedestału i wkroczyć do świata, w którym żyją inni ludzie. I okazuje się, że ten świat nie jest taki zły. W rzeczywistości jest to jedyne miejsce, w którym możesz być naprawdę dostrzeżony, a co ważniejsze, jedynym miejscem, gdzie możesz w końcu poczuć się jak w domu. Jeśli więc coś z tego przemówiło do ciebie, jeśli rozpoznajesz siebie w tych schematach lub poczułeś coś, czego nie potrafiłeś wcześniej wyrazić słowami, zostaw komentarz i daj mi znać, co cię uderzyło. Jest duże prawdopodobieństwo, że nie jesteś jedyną osobą, która tak się czuje, a czasami nazwanie schematu jest pierwszym prawdziwym krokiem do przełamania go. Dziękuję za wysłuchanie, dbaj o siebie i do zobaczenia w następnym odcinku.